Siema, Laki! Co tam u ciebie?
O, Adam? Ty, Adam, ja cię z tego, co ja kojarzę, to w ostatniej ławce w szkole podstawowej chodziliśmy na matematykę, co?
No właśnie chodziliśmy, pamiętam, jak rozwiązaliśmy na przykład różne tam ciężkie zadania, pamiętasz to?
No ej, ale u ciebie się pozmieniało, bo ty masz taki fajny miecz.
I pan... No, co?
Skąd masz takie czapkę masz fajną i co to w ogóle twoja restauracja?
A, ten mieczyk. Ogólnie to jest taka sprawa, że ja wygrałem w Kole Fortuny, w ogóle tam wziąłem udział i wygrałem. I patrz, mam takie fajne miecze tutaj, patrz.
Ej, mogę zobaczyć? Mogę wejść do...
Śmiało, bardzo, tutaj patrz.
Ja!
I mam taką...
Kole Fortuny wygrałeś takie miecze? Ej, słuchajcie, widzicie to, jakie on ma miecze?
No dokładnie. I to jest wszystko fajne. Chodź tu zobaczyć zbroję. Patrz, jaką w ogóle sobie kupiłem zbrojkę. Taką naprawdę, w ogóle wszystko może wytrzymać.
Wow.
Każde uderzenie i tak dalej. Możesz sobie pożyczyć.
Aha, fajnie, fajnie, fajnie w niej wyglądam.
No, ale teraz jeszcze...
Ej, ale...
No. I teraz chcę ci powiedzieć, teraz najważniejszą rzecz, dobra? Wszystkie pieniądze przeznaczyłem na taki fajny cel, na cel rozgrywki. Taki
Jakiej rozrywki?
No słuchaj, patrz, idziesz tutaj, prosto idziesz. Teraz tutaj pokażę ci, bo to jest tylko dla moich przyjaciół i ty jesteś moim kumplem, takim starym kumplem.
Hmm? Ja, ale tutaj masz posadzkę z lawy. W ogóle jak to ładnie wszystko jest wykończone. Ej, czekaj, tutaj są poziomy trudności.
Wiem. Tak, tu są poziomy trudności.
Opowiesz mi coś o tym?
Jest normalny, straszny oraz hardcore, naprawdę. Ja tutaj w hardkorze się boję.
I mogę tutaj wejść? Mogę wejść, zobaczyć? Mogę wejść do którejś drzwi?
Nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź. Bo musi...
Czemu?
Czemu? Bo musi być po prostu noc, bo no wiesz, tak, bo dzięki po prostu księżycowi jakby te wszystkie drzwi się otwierają i się aktywują wtedy.
A, tu już jest słońce, zachodzi, to trzeba poczekać. A, rozumiem. A to po co?
To jest taka moc. To są takie patyki jakbyś po prostu, o, bo trzeba mieć po prostu pochodnie, słuchaj, bo trzeba mieć pochodnie, możesz sobie tutaj zebrać.
Pochodnie trzeba mieć, dobra. To poczekamy na noc, bo już za niedługo będzie noc.
Tak, to sobie zbierz w ogóle tutaj.
Wezmę te wszystkie sobie, zrobię pochodnie i ja już chcę zobaczyć. Ja już jestem ciekawy w ogóle poziomy trudności.
No to dobrze.
Co to za poziomy trudności, które...
No nie będę zdradzał, bo ja to wszystko przygotowałem, chciałem zobaczyć, czy no spodoba się na przykład koledze, a ty właśnie tutaj się tak jakby napotoczyłeś, no to w takim razie ty, Laki, no spróbujesz, co nie?
Gotowy jestem i możemy zaczynać. 12 pochodni mi wystarczy. Ej, już zobacz, już się ściemniło.
Ej, no noc się zrobiło. Dobra.
Odblokowały chyba poziomy. Dobra, ja wybieram i już biorę udział w tych...
Dobra, no to w takim razie ja ci polecam.
Ja biorę ten. Dobra, ty mi nie polecaj, ja sobie sam wybieram.
Tak? A, dobra, okej. No to śmiało, powodzonka.
Dobra, ja wybieram ten. O. Dobrze, że wziąłem pochodnie, bo nie dość, że jest ciemno, to jeszcze tutaj las jest. Chwila. Witaj na poziomie trudności 2. No witaj, siema. Idź za śladami, jakie są pod tabliczką. Powodzenia. Uuu, dobra, to idziemy, już mi się to podoba. Mój znajomy nawet postarał się, zobaczcie, tu są ślady błota i ktoś szedł tymi śladami, dlatego trzeba pójść za tymi śladami. Ej, Tam widzę jakiś dom i mryga tam światło. Czy ktoś tam zapala i zgasza cały czas światło? No. Może tam wejdziemy? Kto wie? Ale ślady prowadzą w Ej, kto to jest? Czekajcie, czekajcie. Jakieś stworzenie w ogóle czerwone i poszło w tamtym kierunku, gdzie te ślady mijają. Gdzie te błoto całe. Ej, szybko biegniemy za nim, bo może on ma nam coś do powiedzenia, albo to jest jakaś osoba, przez którą coś się dowiemy, albo ma klucz do tego domu, gdzie tam mryga światło. Ej, tutaj buty całe w błocie, zostawiam je tu. Czyli to on zostawił, stworzył te ślady z błota? A, buty całe w błocie, zostawiam je tu. No dobra, no ale po co mi twoje buty? Po co mi twoje buty? Ja idę dalej za śladami. O, tutaj są dalej ślady. On powiedział, że zostawił... A nie, tu już ślady minęły, tu już niczego nie ma. Dobra, to chyba wchodzimy do tamtego domu. Tu są tabliczki jakieś. Wchodzimy do domu. Ej, to znów on. To znów on. Ja. Ty, myślicie, że on... Myślicie, że mam z nim porozmawiać? Ja myślę, że chyba musimy z nim porozmawiać. Może dowiemy się jakiejś ciekawej rzeczy. Pokój gamingowy? W środku lasu? To jest niemożliwe. Pokój gamingowy w środku lasu? Ale fajnie tutaj jest. I są takie gry w środku lasu.
O, Laki w ogóle wrzucił nowy odcinek, jak zostać?
O! To on!
Ale fajna seria. A może by tak nagrać?
On ogląda moje filmy.
A może by tak nagrać na swój kanał takie filmy, taką serię w ogóle zrobić? Bardzo mi się będzie fajnie nagrywało takie serie.
Wow! Pokój gamingowy i w ogóle ogląda moje filmy.
O,
Ej, siema, to ja, Laki, którego oglądasz. Zobacz, spójrz tylko.
o, siema, siema, ja twój fan.
O, ty jest mój fan. Spodobała ci się ostatnio moja seria, jak zostać, co? Słuchaj, no...
No, bardzo mi się spodobała. A ja właśnie taką serię też nagrywam na swój kanał teraz. Zacząłem nagrywać, bo bardzo mi się spodobała.
Fajnie. Ja się zastanawiam, bo chyba muszę pójść do tamtego domu. Byłeś ostatnio w tamtym domu może?
No nikt tam nie wchodził, po prostu nikt tam po prostu nie wchodzi. Ja w ogóle radzę ci nie wchodzić, bo tam każdy po prostu znika.
Ale tam mryga coś. Tam mryga coś. Ja idę, ty zajmij się. Fajny w ogóle macie pokój gamingowy w środku lasu, ale ja wchodzę, żeby zobaczyć, co tam się dzieje.
Dzięki. My tam z kolegą nie wchodziliśmy, no to powodzenia.
No siema, siema, ty w ogóle jesteś postacią z Ben 10, super, coś się kojarzy, ale to fajnie, że oglądasz moje filmy.
Siema. Tak.
Powodzonka.
Dzięki.
Uuu. Czyli dobra, ej, zobaczcie, wchodzimy teraz, dostaliśmy pozwolenie, żeby wejść do tego domu. Nikt go nie odwiedza, no jak widzicie, pajęczyny są, wszędzie pajęczyny. Jak widać, jeszcze, o, spróchniałe drewno, to jest, o, ktoś to tam wygląda. Spróchniałe drewno to znaczy, że stare. Jeśli jesteś pewny, że chcesz tu wejść, zastanów się nad tym, to twoja decyzja.
Puh, ja, Laki, niczego się nie boję i normalnie, że wchodzę tutaj. Podejmuję decyzje, które uważam za słuszne i w tym przypadku chciałbym się dowiedzieć na temat tego domu. Niby jest tutaj jakoś nie wiem. O, jest napisana tabliczka. Znajdź trzecią głowę Withera i włóż do gabloty. A, tak wygląda gablota. I tutaj trzeba znaleźć trzecią głowę Withera. Ciekawe, czy w tym domu jest głowa Withera. Wow, to jest chyba jakaś pułapka. Na razie nie naciskam na tą...
O, siemka, kim ty jesteś?
O, siemka, fajną masz bluzę, Superman.
Dzięki, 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 bo jestem fanem Supermana. Tutaj jesteś, czemu tutaj w ogóle robisz?
Bo ja biorę udział w tych poziomach trudności. Są trzy poziomy trudności.
Serio? To ja też. W ogóle łapka, ja jestem w ogóle kolegą Adama.
Wow! Wow! Jaka pułapka.
No.
Bo kolega ma Adama. Dobra, to ty wykonuj swoje zadania, ja swoje, bo ja chyba mam tutaj coś do znalezienia.
Dobrze.
O, takie jakieś... Tutaj ktoś robi jakąś taką klatkę. O, chciałbym wam powiedzieć ciekawą rzecz. Jeśli widzicie pokój właśnie z książkami i tutaj jest jakieś przejście, na pewno, no tak wszyscy robią. Jeszcze nie dość, że te trzy widery, pokój trzech widerów, tu jest ten, tam też są trzy widery. Ciekawe, czy jak zdobędziemy trzecią głowę withera, to czy powstanie ta głowa withera. <gasps> Mówiłem! Wiedziałem, że to jest jakaś pułapka. Ha, mnie się nie nabierze na to wszystko. Dobra. Dziwne też, że ogień się nie rozprzestrzenia, jak to jest w ogóle drewniany dom. Ej, ty już jesteś u góry, ale ty szybki jesteś.
No właśnie chodzę sobie tutaj po całym domu, bo ktoś przede mną właśnie wziął wszystkie zadania i nie wiem, co robić teraz.
A, to jest o zadania. No to szukaj dalej, może w końcu ci się coś uda znaleźć. A tutaj byłeś na przykład?
Dobra. No nie wchodziłem jeszcze tam. A co?
No i zobacz, tu jest jakaś podpowiedź.
Co jest?
Ale nie, lepiej nie. Hasło 337. No nie, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma.
Dobra. To idę na dół sprawdzić.
Zapamiętajmy. Wow, fajnie w ogóle, tu jest jakieś... <gasps> Tak, tu jest hasło 37. Musimy zapamiętać tą liczbę i tutaj jest 37. Na pewno trzeba wpisać 37, ale jeszcze nie wiemy drugiej części hasła. Może jest jakaś druga część hasła. Ten klucz przyda ci się do innych drzwi. Ej, zobaczcie, ten klucz przyda mi się do innych drzwi. Czyli to może jest poziom trudności inny. Taki, nie wiem, ten straszniejszy jakiś. Hardcore. Patrzcie, wow, to oglądajcie do końca, bo wtedy wyjdziemy tam i zobaczymy. Zaraz możliwe, że uda nam się zdobyć kolejne hasło. Jest tutaj druga część hasła. Jest druga część hasła. Hasło 8 1, 8 1, 3 7, 3 7, 8 1.
Mówiłem? To jest to. I tak. I głowa Withera. Dobra. Nie mówimy głośno, bo zaraz tamten, co też bierze udział w tej zabawie, to uda mu się. Dobra, 3, 7, 8, 1. Takie było hasło. Mamy głowę Withera, jak widzieliście, tam było w tym pomieszczeniu. No i jest pierwszy, udało mi się. Woohoo! Pum. Woohoo! Skończyłem poziom ten, który nam tutaj mieliśmy.
Kogo tu słyszę? Halo? O, Laki! I co, jak tam w ogóle się podobało?
No nie widziałeś na monitoringu, jak szybko przeszedłem? Zajęło mi to dosłownie, nie wiem, krótko czasu.
Krótko, krótko, ale powiem ci, że ja tam właśnie obserwowałem ciebie, chciałem się tak zapytać o twoją opinię, ale naprawdę dobrze ci poszło, naprawdę, piąteczka, piąteczka.
Ej, co ty na to, żebyśmy, widzowie, spodobało wam się to? Może jeszcze zaraz, zaraz oglądajcie do końca, bo jeszcze będzie tutaj te dwa poziomy inne trudności, ale jeśli wam się
To ja mogę, ej, to może ja po prostu wybuduję, to ja może...
podoba, to ogólnie będzie drugi sezon, będzie następny odcinek z tej serii właśnie, z tymi poziomami i tutaj mój kolega wybuduje, jeśli będzie dużo łapeczek w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, także klikajcie teraz łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, piszcie, że fajne, żebyśmy wiedzieli, że fajne.
Dokładnie. Hurra!
No i teraz przechodzę do kolejnego poziomu chyba, co?
No, teraz wybieraj, który został ci chyba normalny oraz hardcore. To który wybierasz?
No, wezmę chyba hardcore, zobaczymy.
Ale poczekaj, poczekaj, bo musi być chyba noc.
Dobra, 3, 2, jak się rozbiegnę, to może nie. 3, 2, start. O, gdzieś się otworzyły drzwi. Ty, patrzcie, to Wither. Czemu on tutaj? Wow, ale sprytny, no nie spodziewałem się, że na tym poziomie to ktoś od razu będzie tutaj mnie witał. I tam ktoś wchodził od razu, zobaczcie.
Chodź Ben, pokażę ci coś. Dawaj, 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 chodź, pokażę.
Ej, widziałem go, to chyba był, kojarzycie taką postać jak Ben 10? Może to on. Napiszcie w komentarzu Ben 10, to zobaczymy, może to był on. To jest zamek Witherów, tu trzeba wziąć pod uwagę, że mamy poziom jeszcze cięższy niż wcześniej. O, pójdziemy za nim.
Dobra, Ben, pokażę ci coś. Zbudowałem ci taki domek w ogóle tutaj, taki na wieżowcu. Dobra, wskakuj tutaj.
Ta, jaki domek, przecież to jest jakiś jednoosobowy pokój.
Pokażę ci. Dobra. Chodź, pokażę, pokażę.
Hej, jakiś pokój im tam, pokój mu tam jakiś zrobił.
Ej, kogoś słyszałem. Kto to? W ogóle?
Kogoś jakiś pokój mu zrobił.
Halo?
Ej, on chyba mnie usłyszał.
Halo, halo? Halo? Ej, dobra, chyba nie ma. Dobra, Ben, słuchaj, teraz na chwilę tutaj posiedzisz.
Jakiś...
Dobra, to jest twoja jakby to na chwilę twoja miejscówka.
Ej, a jak on mnie usłyszał? Jak on mnie usłyszał i zaraz tu przy...
Dobra, schodzę na dół.
O nie, on
Dobrze, dobrze. No okej, dobra, Ben jest teraz.
chyba mnie słyszał. Wchodzę szybko tutaj do góry, muszę...
Okej, ej, może wejdę po prostu do tego domku, bo coś tak tutaj od tej strony w ogóle.
Do jakiego domku? Do jakiego domku on chce wchodzić?
Dobra, okej, chyba wchodzę tutaj, wchodzę tutaj. O, kogo tutaj mamy? Kim ty w ogóle jesteś?
O!
W ogóle?
Ja jestem sobie, no nie wiem, bo przechodzę tutaj takie poziomy i...
Dobra, no.
Kto tam jest u góry?
Dobra, słuchaj. Królu, królu mój, bo wszedłem tutaj na terytorium.
Ej, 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 ale to ja wszystko zaraz wytłumaczę. Biorę udział w takim turnieju.
Nie ma tłumaczenia, to jest nasz teren, to jest nasz teren. Królu, co mamy z nim zrobić?
A król w ogóle umie się poodzywać? To jest Wither przecież jakiś Wither.
Poczęstuj go lawą, tutaj nowego gościa. No dobrze, no to lawą go poczęstuję.
O, jak?
Okej, no to...
Ej, ale przecież wiedziałem, że to jest poziom trudniejszy od tego, ale żeby lawą? Jak to będzie?
Chodź tutaj, chodź, chodź.
Tak to będzie wyglądało? O, Wither, Wither, ja myślałem, że my jesteśmy kumplami.
Chodź, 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 chodź. Cyk.
Wow!
O, dobra, i ja cię tutaj za chwilę podpalę.
Czyli on jest naprawdę poziom, ten trudności jest coraz cięższy, coraz cięższy, coraz cięższy.
Okej. Bój się.
Tam jest Wither, to jest zamek Withera. Prawie mi się udało zrobić to, żeby mnie nie zauważyli. Jednak mnie zauważyli. Ale ja, pamiętacie w ogóle, że wziąłem taką kartę? Tą kartę odzyskałem w tamtym poprzednim poziomie, pokoju numer 2 i tam była ta karta i powiedziała, że będzie mi potrzebna do tego zamku. Może to ona właśnie otworzy te wrota Bentena. To jest... Ej, Ben 10, słuchaj! Ja chyba w ogóle wiem jak... Ty, działa! Działa, to teraz wezmę cię, Ben, tą kartę wezmę ci dam. Za mną! Chodź! Chodź za mną, no! Nie czekaj! Nie czekaj na nic, bo Wither jest i patrzy. On chyba widzi wszystko, co jest na zamku. Idziesz za mną? Uuu, i ty masz ten zegarek dobry. No to ja wiem, to za mną chodź. Po cichu, żeby tylko na paluszkach. Patrz, on widzisz, co trzyma lawę, tą, którą chciał wylewać tam pod moje nogi. Dobra, Ben. Wymknęliśmy się z tego. Zobaczymy, czy on zobaczy w ogóle tą różnicę. Widział mnie. Idziemy, dobra, idziemy. Uhu, uciekamy. Juhu, kolejny poziom.
O! O, słyszę kogoś. Czy to Laki, mój ziomeczek? I jak?
Siema, ziomalu, zobacz, kogo ci przyprowadziłem.
Ej, moją ulubioną postać, chyba teraz już wiesz. Inspirowałem się jakby tworząc w ogóle tę całą rozrywkę, co nie?
Tak, tak, naprawdę super.
To jest moja ulubiona bajka w ogóle z dzieciństwa.
Super ci to wyszło, jestem zadowolony. Nigdy takiego czegoś, takiej atrakcji, tyle przeżyć w ogóle naraz nie przeżyłem.
Mhm. Ej, to słuchaj, chodź Laki, pokażę ci coś. Za to, że po prostu no, udało ci się w ogóle tutaj przejść dwa takie etapy, no to teraz wybierz sobie jeden mieczyk, który ci się podoba.
Ale jeszcze powiedziałeś, że może jak będzie duża ilość łapeczek w górę i subskrypcji, to będzie kolejny odcinek z takimi właśnie poziomami trudności albo nie wiem, trybami gry.
Tak, to wybuduję kolejne. Tak, bo mam, wiesz, bo słuchaj, bo mam teraz pieniądze.
To są tryby gry, nie? Są różne tryby gry.
Tak, bo mam pieniądze, słuchaj, bo ja mam pieniążki, to po prostu wynajmę jakąś tutaj ekipę budowlańców i po prostu wybudują Jakieś super, może nawet lepsze takie mapki do przechodzenia.
Chodź się przejdziemy.
Co myślisz?
Myślę, że to jest super fantastyczny pomysł. Trzeba tylko ustalić teraz plan działania, jakby od strony logistycznej, jak za to się zabrać. Gdzie będzie powierzchnia wolna, żeby takie coś zbudować?
Słuchaj, słuchaj, takie rzeczy to zostaw mi, bo ja to wszystko zrobię, a ty poproś swoich widzów, żeby po prostu zostawili łapkę, dobrze?
Jak myślisz? No dobra, a może chciałbyś jeszcze z widzami tutaj zobaczyć, bo ten stadion, jakbyśmy odkupili na przykład ten stadion i zamiast tego stadionu tutaj też wykorzystali do jakiegoś poziomu gry, taki, nie wiem, piłkarski, futbolowy ten boisko?
No, no. Aha.
Co ty o tym myślisz?
Ej, to jest naprawdę fajny pomysł. Poczekaj, sekundę, daj mi sekundę i cyk!
Dobra, ja jeszcze przy...
Kupione, kupione, kupiłem. Kupiłem.
Ja wiedziałem, że ty zawsze masz tyle, wykopujesz tyle złota, ale nie wiedziałem, że naprawdę ty jedno kliknięcie i masz.
Tak, kupiłem już. Teraz wziąłem swojego tutaj smartfona i dzięki temu już kupiłem. Teraz mogę już tutaj jakby stawiać bloki w ogóle tutaj na...
Ale fajne mam, ale i tak dzięki, że ten długi miecz, zobacz jaki ten długi miecz w ogóle mam, on naprawdę jest superowy.
No, jeden z najlepszych w ogóle mieczy.
No, on jest naprawdę superowy. Dobra, wiesz co, bo to my sobie pogramy, a ja się z wami żegnam, widzowie, i wpadajcie do nas ogólnie, do mnie, pod link w opisie jest na Facebook, pod tym filmem jest link w opisie do Facebooka mojego.
No, no, no. Dobra.
Jeszcze codziennie filmy są na moim kanale, super odjazdowe, dlatego codziennie filmy oglądajcie na moim kanale.
Chodź, Ben.
No i co? No i miło, że dotrwaliście do samego końca, nie, Johnny?
Adam jestem.
A Adam, no tak. A ten Ben, to co?
No.
Bo ty masz te postacie, to ty wynajmowałeś jakichś aktorów, żeby tutaj w tych poziomach trudności występowali, czy jak to wygląda?
Tak, tak, tak. To, nie.
Bo piszą mi w komentarzach widzowie i się pytają, o co chodzi.
Nie. Ej, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czemu tak się stało. Jacy w ogóle aktorzy? Co ty w ogóle, Laki, mówisz?
No bo tam jeszcze widziałem, że ktoś inny brał udział, przechodził i tam w ogóle był pokój gamingowy w lesie, czaisz?
Tylko ciebie wpuściłem do tego mojego świata rozrywki.
Chodź, ja muszę ci pokazać lepiej. Jak ty tam nie wchodziłeś, to lepiej, żebym ci pokazał, co tam jest. Chodź, idziemy.